Czołem, z tej strony Banaś z ekipy To Ja Go Tnę i witam was w kolejnym filmie o dedeczkach. Tak jak już może się przyzwyczailiście, że ja mówię o przegiętych rzeczach w dedekach i dzisiaj będę mówił o przegiętych featach. Jedna uwaga, pamiętajcie, że featy to są zasady opcjonalne, więc mistrz gry ma pełne prawo powiedzieć wam, że na jego sesjach featów nie będzie, ale jeśli to zrobi, to nie jest najlepszy pomysł, bo one po prostu bardzo wzbogacają rozgrywkę i nadają jej nowy wymiar. Także walczcie o to, żeby featy na waszych sesjach były, natomiast wcale się nie dziwię, jeśli postanowi zbanować te, o których dzisiaj wam powiem, albo część z nich lub niektóre kombinacje. I pierwszy feat, o którym będę mówił, to jest Lucky, szczęściarz, który pozwala 3 razy na long resta wykonać dodatkowy rzut kością dwudziestosienną przy rzutach obronnych, rzutach na atak albo testach umiejętności. Co to znaczy? To znaczy, że rzucacie sobie kością, atakując kogoś. Na tej kości wypada wynik, który was nie satysfakcjonuje. Używacie więc swojego tokena, który oznacza wasze szczęście, i rzucacie kolejną kością dwudziestościenną, a potem wybieracie wynik, który bardziej wam odpowiada. To samo dzieje się przy rzutach na umiejętności, to samo dzieje się przy rzutach obronnych. Po prostu macie advantage, macie dodatkowy rzut. I jest to o tyle fajne, że decydujecie o tym już po wykonaniu rzutu. Czyli rzucacie, sprawdzacie, czy wynik wam odpowiada. Jak wam nie odpowiada, to możecie szczęśliwie rzucić jeszcze raz. Co więcej, tego punktu możecie użyć, aby zniweczyć rzut dwudziestościenną kością przeciwnika. Trafił was, bardzo nie chcecie być trafieni. Rzućcie kością. Przeciwnik będzie musiał zaakceptować wybrany przez was wynik, ten, który przerzucicie po prostu. Co się dzieje, kiedy dwie jednostki na polu bitwy mają feat szczęściarz? No, wtedy żaden nie działa, po prostu się niwelują. Tak czy inaczej, tutaj naprawdę nie ma się nad czym skminiać. To jest po prostu OP. Wyobraźcie sobie, że przeciwnik rzuca kością, krytuje was, a wy mówicie no, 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 no. Rzucacie jeszcze raz kością dwudziestościenną i to już nie jest crit, nawet jeśli was trafi. Dużo lżej. Generalnie powiedziałbym, że Lucky jest jednym z pierwszych featów, które zbanowałbym na swoich sesjach i featem, który najczęściej widuję banowany przy cudzych stołach. A to dlatego, że po prostu działa sam z siebie, jest szalenie potężny i tak naprawdę nie potrzebuje żadnej dodatkowej umiejętności czy żadnej kombinacji, żeby pokazać swoją pełną moc. Drugi na mojej liście jest chyba mój ulubiony feat i taki, którego używam najczęściej, to jest Great Weapon Mastery, czyli mistrzostwo walki wielką bronią.
Dlaczego go lubię? Lubię go dlatego, że ja po prostu lubię postacie, które naparzają gigantyczną bronią. Jestem fanem Berserka, we wszystkie Soulsy gram z two-handerem. Ja po prostu lubię mieć, jak moi bohaterowie czy moje postacie mają wielki kawał stali w łapie. Sprawia mi to przyjemność i ta fantazja bardzo do mnie przemawia. I jak działa Great Weapon Mastery, który jest featem podstawowym przy tego typu fantazji? Po pierwsze, jeżeli swoim atakiem bronią dwuręczną zadasz obrażenia krytyczne albo sprowadzisz przeciwnika do 0 punktów życia, to możesz wykorzystać swoją akcję bonusową do wyprowadzenia kolejnego pełnoprawnego ataku swoją bronią dwuręczną. Już samo to jest dosyć fajne, bo bardzo często buildy, które korzystają z broni dwuręcznej, mocno stawiają na zwiększenie swojej szansy na crita. Ale nie to jest clue tego featu. Clue jest takie, że przed podjęciem każdego ataku, przed każdym rzutem na trafienie, możesz zdecydować, że ten rzut wykonasz z modyfikatorem -5, ale jeżeli trafisz, to dodasz 10 punktów obrażeń. I teraz liczyłem to na wszelkie możliwe sposoby. Znalazłem kalkulator, który pozwala wziąć pod uwagę szereg różnych opcji, różnych wydarzeń. I wychodzi, że przy odpowiednio wysokiej puli rzutów te 10 obrażeń zawsze się opłaca. Czyli praktycznie zawsze opłaca się mieć ten feat odpalony. Te -5 do trafienia to jest pikuś, który łatwo niweluje się przy odpowiedniej skali i odpowiedniej ilości uderzeń tymi plus 10 obrażeniami. To po prostu się opłaca. Jeżeli macie niższy poziom postaci, to warto myśleć o tym, jak wysoki poziom AC, czyli jak wysoki poziom, jak dobrze uzbrojony jest przeciwnik. No, bo i tak może być go dosyć ciężko trafić. Natomiast to jest świetny feat do walki ze wszystkim, co ma niskie AC. Czyli, nie wiem, wszystkie roje szczurów, wszystkie niskopoziomowe cienie. No, generalnie takie łatwe do trafienia potwory. Z czasem, kiedy wasz modyfikator do trafienia rośnie, bo cechy, bo proficiency, bo magiczna broń, no to okazuje się, że właściwie zawsze warto mieć odpalony ten feat, bo po prostu się opłaca. Ale to nie jest koniec robienia przepakowanych postaci z bronią dwuręczną. Mianowicie trzeci na mojej liście jest Polearm Master, czyli mistrz walki bronią drzewcową. Tłumaczenie jest moje, niepodręcznikowe, ale mam nadzieję, że znajdzie się ten feat w swoich książkach. Jak to działa? Działa to w ten sposób, że po ataku ostrym końcem broni drzewcowej można wykonać jeszcze jeden atak w akcji bonusowej tępą stroną swojej broni.
Tępą stroną broni, czyli zadając niepełne obrażenia broni, a jedynie 1k4 obrażeń, jednak z modyfikatorami takimi samymi jak przy tej ostrej końcówce. Niby nic, ale to jest zawsze po prostu dodatkowy atak w rundzie, tak, z którego warto skorzystać. <laughs> I powiem wam teraz taką anegdotkę. Miałem kiedyś w drużynie paladyna, który korzystał z tego featu i zapisywał sobie wszystkie swoje krity i <clears throat> zapisywał sobie ich wartość. No, miał taki fetysz po prostu, że spisywał sobie te cyferki, lubił robić DPS. I wyszło mu, słuchajcie, że tą tępą stroną broni wsadził w ciągu z kampanii, tam doszło od pierwszego do szóstego poziomu, więcej critów i więcej Divine Smite'ów niż ostrą częścią broni. Więc czasem tym trzonkiem można całkiem nieźle zajechać przeciwnikowi. Ale to, o czym dotychczas mówiłem, to jest ta słabsza część tego featu. Bo jego druga część mówi o tym, że każdy przeciwnik, który wchodzi w zasięg waszej broni drzewcowej, może wyrwać o was tak zwanego oportuna, czyli atak okazyjny. I teraz dlaczego to jest takie fajne? Bo długa broń drzewcowa zwykle ma nie 5, a 10 stóp zasięgu. Czyli tworzycie wokół siebie taki krąg śmierci. Ktokolwiek w niego wejdzie, jakikolwiek przeciwnik, po prostu dostanie od was ostrzem bądź trzonkiem. To jest całkiem fajna opcja, po prostu dodaje wam kolejną możliwość zadania obrażeń w rundzie. Przy czym tutaj jest jeszcze bardzo istotna kwestia, że ten feat Polearm Mastery warto połączyć z tym, który mówiłem wcześniej, czyli z Great Weapon Mastery. Bo na przykład halabardy liczą się jako ciężka broń dwuręczna i teraz w momencie, w którym odpala wam się atak okazyjny związany z tym, że przeciwnik wchodzi w was zwiększony do 10 stóp zasięg, możecie zdecydować się na przyjęcie minus 5 do szansy na trafienie, aby zadać dodatkowe 10 obrażeń z Great Weapon Mastery. Generalnie macie tak w rękach tę dwuręczną halabardę, którą machacie nad głową z ogromnym zasięgiem i zamieniacie się w taką maszynkę do mielenia mięsa. Co mnie osobiście szalenie bawi. <laughs> Ale uważajcie, bo jakby to można jeszcze bardziej dopakować, biorąc trzeci feat, bo to jeszcze nie koniec konstruowania tej bestii. I trzeci feat, który polecam, to jest Sentinel. Nie mam bladego pojęcia, jak przetłumaczono feat Sentinel na język polski, ale jeżeli myśleliście, że Polearm Master z Great Weapon Mastery to już jest przegięcie, to dołóżcie do tego tego Sentinela i dopiero zobaczycie prawdziwą potęgę na polu bitwy. Bo nagle się okazuje, że przeciwnik trafiony tym atakiem okazyjnym bo wszedł w wasz zasięg powiększony do 10 stóp, musi się zatrzymać, bo wszystkie wasze ataki, które trafią przeciwnika okazyjnie, sprawiają, że jego prędkość spada do zera. Czyli cokolwiek weszło wam pod buty, a właściwie pod ostrze lub trzonek waszej halabardy, no musi stanąć w miejscu. I nie bardzo ma inne opcje, bo tutaj nie ma żadnego rzutu obronnego, nic takiego. Po prostu się zatrzymuje, bo musicie tylko to trafić. Co więcej, te ataki okazyjne wchodzą nie tylko kiedy, zgodnie z opisem Polearm Mastera, przeciwnik wchodzi w wasz zasięg, ale też jak z niego wychodzi, co jest oczywiste, ale też jak z niego wychodzi, używając akcji Disengage. Czyli nagle nie ma takiej opcji, żeby ujść waszemu ostrzu bez przynajmniej zaryzykowania tego, że mu przywalicie. Po prostu nie ma takiej opcji. Jak już wlazł i dostał po mordzie tym kijem, to próbując wychodzić, choćby się starał najbardziej jak może, też jest duża szansa, że dostaje od was po mordzie kijem lub halabardą. Jest jeszcze jeden detal, który sprawia, że Sentinel jest opcją ofensywno-defensywną. Otóż jeżeli gdzieś koło was, w odległości 5 stóp, walczy jakiś wasz towarzysz, czyli stoi sobie obok i cios jest skierowany w tego towarzysza, to możecie w swojej reakcji wykonać atak przeciwko temu przeciwnikowi, który wybrał na cel kogoś, kto stoi obok was. Czyli znowu macie kolejną okazję do tego, żeby wykonać swój atak. A przypominam, że macie Great Weapon Mastery. Czyli znowu, jeżeli zaakceptujecie to, że szansa na trafienie jest nieco niższa, to możecie do swoich obrażeń dać 10 punktów. I tutaj zobaczcie, jak to działa, bo to się kumuluje. Great Weapon Mastery najlepiej działa, jeżeli możecie wykonywać dużo ataków, tak? Bo wtedy obrażenia niwelują, ilość zadanych obrażeń powinna zniwelować to, że rzadziej trafiacie. A Sentinel i Polearm Master zwiększają wam ilość ataków w rundzie. Czyli teraz jesteście już takim morderczym, machającym dwuręczną halabardą, obronną, ofensywną, ufortyfikowaną bestią. Takim obronnym wiatrakiem śmierci. Gratuluję. To jest, nawiasem mówiąc, chyba moja ulubiona kombinacja featów, jeżeli chodzi o walkę w zwarciu. Ale żeby nie było, że skupiam się tylko na walce w zwarciu, to część przynajmniej tych featów ma swój odpowiednik dla osób, które wybierają walkę na dystansie. I te featy to jest Crossbow Expert, który sprawia, że nie musicie przeładowywać małej ręcznej kuszy. Możecie strzelać z tej ręcznej kuszy z bliska, bez ujemnych modyfikatorów, bez disadvantage, bez niczego takiego. A także, jeżeli w swojej akcji ataku użyliście broni jednoręcznej, to z tej ręcznej kuszy możecie oddać strzał w swojej akcji bonusowej.
Co sprawia, że ręczna kusza, będąc jednoręczną, sama się do tego kwalifikuje. I teraz, jeżeli wybierzecie klasę postaci, jak na przykład fightera, której klasową umiejętnością jest multi-atak, czyli w akcji ataku wykonujesz tak naprawdę dwa ataki i jesteście crossbow ekspertem, to oznacza, że na stosunkowo niskim poziomie możecie wykonać 3 ataki w rundzie, każdy za przynajmniej 1k6 obrażeń plus wasze ewentualne modyfikatory wypływające z zręczności czy umagicznienia broni. To jest naprawdę spora siła rażenia już na niskich poziomach. Więc to jest crossbow expert, którego warto, słuchajcie, połączyć z sharpshooterem. No bo szybko powinniście zdecydować się na to, żeby tę karierę łucznika wyborowego <laughs> czy kusznika wyborowego kontynuować. No i wzmocnić swoje umiejętności o feat Sharpshooter, który połączony z Crossbow Expertem staje się właściwie mechanicznym koszmarkiem, niszczącym zastępy przeciwników stawiane przed wami przez mistrza gry z ogromnej odległości. Bo co się dzieje? Strzelając z ręcznej kuszy, przy użyciu Crossbow Experta i Sharpshootera można strzelać na horrendalnie duże odległości. Wydaje mi się, że mówimy o ponad 100 stopach odległości, bez jakiejkolwiek kary za odległość. No więc w tym momencie już strzelacie i z przyłożenia z tej kuszy, i na odległość 100 stóp z tej kuszy z taką samą skutecznością. Bez kar do trafienia. Co więcej, będąc sharpshooterem, ignorujecie całkowicie wszystkie osłony, które nie są pełne, czyli tak zwane półosłony, osłony 3/4. Nie interesuje was to. Przeciwnik albo jest dla was zupełnie niewidoczny, albo walicie do niego tak, jakby w ogóle za niczym się nie chował. Co więcej, w sharpshooterze chowa się też to, co wcześniej chowało się w Great Weapon Mastery, czyli możecie zdecydować się, że no, szansa na trafienie spadnie o 5 punktów, ale do każdego rzutu na obrażenia dodacie 10, jeżeli tylko traficie. No i teraz, ja już przed chwilą wam powiedziałem, że możecie na stosunkowo niskim poziomie fightera, mając Crossbow Experta, wykonać 3 strzały w rundzie. Wyobraźcie sobie, że dołożycie do tego jeszcze Action Surge i nagle robi się 5 strzałów w rundzie, żeby nie skłamać, jeżeli już macie multi-atak. Potem jeszcze haste i nagle robią się kolejne ataki w rundzie. Słuchajcie, można, brzydko powiem, one-shotować przeciwników o ilości HP przekraczającej setkę. Już nawet nie wskazuję, co się stanie, jeżeli do tego buildu z Sharpshooterem i Crossbow Expertem dorzucicie Battlemastera, który ma kostki zwiększające szanse na trafienie obrażenia, albo pozwolicie sobie na to, żeby wasza postać miała możliwość rzucenia Hex, zaklęcia Hex, które W oczywisty sposób zwiększy obrażenia każdego strzału 1K6. A może zdecydujecie się na Hunter's Mark przez jakiś multiclassing i kolejne obrażenia za każdy strzał zostaną zwiększone. Możliwości jest bardzo dużo, a wszystko, co będzie zwiększało wasze obrażenia od każdego wystrzału albo zwiększało szansę na trafienie, zwiększy obrażenia na rundę buildu opartego o Crossbow Experta i Sharpshootera. Myślę, że do tego momentu mogliście się już domyślić, że ja jestem bardzo dużym fanem klas, które nie czarują i nie używają zaklęć żadnych. Ja lubię takie proste postacie, lubię wariacje na temat fightera, paladyna, barbarzyńcy. I nie ukrywam, że featy to jest rzecz, która bardzo fajnie z tymi klasami działa, po prostu dodaje im głębi. Ale żeby nie było, pozwoliłem sobie też przygotować jeden feat, który uważam za bardzo mocny dla klas czarujących. I jest to Warcaster, mag bitewny, z tego co pamiętam. I to jest feat, który sprawia, że jeżeli zawsze fantazjowałeś o tym, że będziesz tym magikiem, który stoi w pierwszym rzędzie, ramię w ramię z paladynami, klerykami, barbarzyńcami i żołnierzami i walczy wręcz, czy rzuca zaklęcia prosto w twarz przeciwników, no to ten Warcaster wam na to pozwala. Jak to działa? Działa to w ten sposób, że w znacznym stopniu mityguje największy problem, jaki mają miotacze zaklęć przy walce w zwarciu, czyli po prostu daje advantage, daje przewagę w wszystkich rzutach na koncentrację. Czyli jeżeli jakaś zbłąkana strzała was trafi, jakiś cios akurat zostanie skierowany w waszą postać i będzie konieczne sprawdzenie, czy uda się podtrzymać koncentrację w zrzuconym niedawno zaklęciu, to dzięki Warcasterowi, dzięki temu magowi, featowi mag bitewny będziecie mogli ten rzut wykonać dwiema kościami K20 i wybrać sobie lepszy wynik. I powiem wam szczerze, że ten feat dla wszelkich postaci zainteresowanych rzucaniem zaklęć jest tylko z tego powodu już wystarczająco dobry. Jeżeli jesteście zadowoleni ze swoich statów, jeżeli uważacie, że wybór feata jest lepszy niż podwyższenie którejkolwiek ze swoich cech, to Warcaster powinien być na czele waszej listy wyborów, bo kurczę, nigdy nie wiadomo, nie? Mówię, zbłąkana strzała czy bełt, jakieś pojedyncze zaklęcie rzucone ponad głowami waszych frontlinerów i istotne zaklęcie wymagające koncentracji może zostać przerwane. I tutaj Warcaster pozwala zmitygować to ryzyko. Ale to nie jest jedyny element tego feata. On ma jeszcze dwie inne, takie bardziej flavorowe elementy, mianowicie postać, która posiada ten feat, może rzucać zaklęcie wymagające gestów, nawet jeżeli ma obie ręce zajęte, czyli w jednej trzyma broń, a w drugiej tarczę na przykład. I mimo to, nawet jeśli zaklęcie wymaga gestu, to możecie to zaklęcie rzucić. I trzecia część tego featu to jest to, że wasze Ataki okazjonalne mogą być wykonywane już nie tylko bronią, którą trzymacie w dłoni, ale mogą, zamiast tego atak okazjonalny może stać się zaklęciem, które będziecie rzucać. To też jest fajną opcją, bo w końcu jesteście magiem bitewnym i wypalenie komuś w twarz fireboltem czy jakimś innym przerażającym zaklęciem, który nie jest śmiesznie małą sztuczką, może okazać się znacznie bardziej efektywne niż użycie tego sztyletu czy kija, który trzymacie w ręce. Czyli tak jak mówię, ten feat głównie wart advantage na koncentrację, ale tak jak mówię, jeżeli waszą fantazją jest machający mieczem bard czy czarodziej w pierwszym szeregu, to też nie powinniście tego featu opuszczać. To była moja lista top 7 featów, które ja staram się wybierać dla swoich postaci, które kombuję w jakiś sposób, kiedy myślę o tym, jak będzie rozwijać się mój bohater, moje Tamagotchi. Może wy macie jakieś inne kombinacje, o których jeszcze nie słyszałem. Może jest coś, co byście polecili, coś, co odkryliście w toku swoich rozgrywek. Dajcie znać w komentarzach, piszcie na Facebooku i nie zapomnijcie, żeby lajkować nas, subskrybować, śledzić nas na Instagramie, na fejsie, a może nawet odwiedzić naszego Patronite'a i sypnąć nas odrobiną kasy. Dzięki i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!